W momencie, kiedy mamy do czynienia z takim sprzętem, wystarczy je po prostu włączyć.
Dokładnie na oko jej jest, widzę, że o nagrody.
Jeżeli ktoś dostarczy urządzenie w miejsce wezwania, włączy je,
I ta nagroda w postaci roweru będzie również do dyspozycji. Czyli Pani Aniu, oddaję głos i tu jeszcze moment.
Wezwij pomoc medyczną.
Tak.
Usuń ubranie z pacjenta, aby odsłonić klatkę piersiową.
pomoc medyczna wezwana, ubranie usunięte. My uciskamy cały czas, nie przerywając.
Pociągnij za zielony uchwyt, aby wyjąć elektrody.
Właśnie, dzieci do nas na scenę, serdecznie zapraszamy.
Naklejamy elektrody zgodnie z ilustracją na odsłoniętą klatkę piersiową osoby poszkodowanej.
Przyklej elektrody na odsłoniętą
To jest ważne, żeby na odsłoniętą, tak?
O właśnie.
Na odsłoniętą, nie możemy przykleić na ubranie, na koszulkę, musimy klatkę piersiową odsłonięta.
Czyli te dzieci, które mają powyżej 10 lat, mają karty rowerowe, serdecznie zapraszamy na scenę.
Mało tego, jeżeli mamy obfitą klatkę
Już widzę tych chłopaków.
pokrytą włosami, musimy zrobić miejsce, czyli po prostu ogolić ją, gdzie w takim urządzeniu z reguły znajdują się maszynki jednorazowe do golenia.
Chodźcie na scenę. Jeżeli powyżej 10 karty rowerowe, zapraszam. Zapraszamy na scenę. I za chwileczkę dowiemy się, tak, jeszcze ze dwóch, Pani Aniu.
Teraz mamy analizę rytmu serca.
Jeszcze dwie osoby mogą dwie dziewczyny.
Te urządzenie po prostu powie nam, czy to jest rytm do defibrylacji, czyli musimy wykonać
Następny chłopak, tak, jeszcze jedna osoba. Jeszcze jeden chłopak czy dziewczyna. Serdecznie zapraszamy na scenę.
impuls elektryczny poprzez naciśnięcie tego przycisku, który przywróci prawidłową akcję serca lub nie.
Powyżej 10 lat. Zapraszamy.
Czyli po prostu musimy cały czas uciskać.
Czyli pomimo tego, że sprzęt jest wykorzystywany, musimy cały czas wykonywać tą pracę ręczną, żeby uciskać
Już dwa.
Dokładnie.
klatkę piersiową.
Cały czas musimy uciskać klatkę piersiową, o czym on nam mówi. Mówi nam, kiedy mamy przerwać, czy uciskać mocniej, czy prawidłowo uciskamy.
Właśnie. Tak.
I jak Państwo słyszycie, jest tutaj metronom, który nadaje odpowiednie tempo, prawda?
I jeszcze dwie zapraszam.
Czyli około 100-120 na minutę.
Uciskaj mocniej.
Tak jak w tej chwili, uciskaj mocniej, tak?
Czyli czterech dżentelmenów. Jeszcze jedna osoba, powyżej 10 lat. Może dziewczyna jakaś?
2.
Serdecznie zapraszam.
Trwa analiza rytmu serca. Nie dotykaj pacjenta.
Nie dotykać.
Czekamy. Jest dziewczynka, bardzo proszę. Z tamtej stronie gdzieś.
Czyli tak jak widzimy, tak naprawdę ta maszyna też nam daje pewne komunikaty, które nas w jakiś sposób instruują.
Po prostu kierują, dokładnie, kierują, instruują nas, co mamy w tym momencie zrobić.
Rozumiem.
Oczywiście niczego nie zrobimy sami, nawet jakbyśmy chcieli, o, tutaj doszło do defibrylacji właśnie, nawet jakbyśmy chcieli zrobić coś sami, nacisnąć przycisk, albo przez przypadek byśmy nacisnęli, to nic się tutaj nie stanie. My możemy tylko włączyć lub wyłączyć urządzenie.
Uciskaj klatkę piersiową zgodnie z tempem metronomu. Zachowaj spokój.
Dobra, zmienię pana.
Prawidłowe uciski.
Mieli do wylosowania znak drogowy.
Musicie ułożyć zadaniem start.
A jeżeli pacjent odzyskał przytomność, świadomość,
Jeżeli mamy zmianę stanu, samego stanu osoby poszkodowanej, czyli zacznie się poruszać, otwierać oczy, kasłać lub wymiotować, postępujemy zgodnie z tym, co mamy, prawda? Dyspozytor medyczny, który przyjął od nas wezwanie, jakby według nowych wytycznych z 2015 roku, to nie są może one już tak nowe, prawda?
To dosyć trudne zadanie, panie Janie.
Bo za chwilę będziemy w 2020 mieli jeszcze nowsze. Nie ma prawa się rozłączyć z osobą poszkodowaną, która prowadzi, z osobą, która prowadzi resuscytację krążeniowo-oddechową. Ma cały czas razem z nią być, podpowiadać, instruować, mówić nawet, że będzie karetka za 2 minuty, za minutę, już jest tu, prawda?
Uspokajać też, tak?
Gdzie jakby napędza osobę, która udziela pomocy i jakby nie pozwala jej tak, także mówi jej, pyta jej, czy jest jakaś osoba, która może ci pomóc, która może cię zmienić.
Za długo, 2 minuty.
Bo tak naprawdę uciskanie klatki piersiowej efektywne jest tylko przez 2 minuty. Każda następna minuta jakby uchybia nam uciskanie efektywne, prawda? Ono jest coraz słabsze, coraz słabsze, a wiadomo, że możemy robić tylko i wyłącznie wtedy, kiedy będziemy mieli siłę. Jeżeli...
A czy możemy w ogóle coś zrobić, jeżeli ani maszyna, ani te ręczne, no tutaj ręczna pomoc nie pomoże? Czy jeszcze możemy coś zrobić dla takiego pacjenta, który już tak naprawdę to są już te środki
No nic, to są po prostu te środki i siły, które mamy po prostu, jedynie możemy to zrobić. Oczywiście jeszcze jak przyjdzie zespół ratownictwa medycznego, no to wchodzi w grę farmakologia, tak? No ale to już jakby
Do zaawansowanych zabiegów.
zaawansowane techniki, prawda? My jako udzielający pierwszej pomocy mamy do dyspozycji ręce własne, ewentualnie usta, kiedy mamy maseczkę do oddechów ratunkowych, no i defibrylator AED.